Po raz kolejny pozytywnie wyróżnia się tutaj Rzeczpospolita, gdzie kobiety występują w roli ekspertek znacznie częściej niż w pozostałych dziennikach i wypowiadają się na temat podatków, ubezpieczeń, rynku nieruchomości i prawa pracy. Tematyka równości płci na łamach polskiej prasy opiniotwórczej prawie nie istnieje. Też sprawdzałyśmy, jak często jest ten temat poruszany i okazało się, że zarówno w dziennikach, jak i w tygodnikach dominują tematy polityczno-gospodarcze, które, które też nie uwzględniają perspektywy płci, zaś problematyka kobieca pojawia się rzadko i głównie w działach społecznych. Liczba artykułów prasowych, które dogłębnie i rzetelnie przedstawiałyby problem dyskryminacji ze względu na płeć, jest znikoma i w dodatku wyraźnie marginalizowana, traktowana z pobłażaniem czy lekceważeniem. Wśród dzienników, które analizowałyśmy, tylko Gazeta Wyborcza regularnie podejmuje kwestie równouprawnienia. Należy jednak zaznaczyć, że tak zwana problematyka kobieca pojawia się przede wszystkim w dodatku do gazety, w wysokich obcasach, nie zaś w jej zasadniczej części. Mimo ogólnej marginalizacji tematów istotnych dla kobiet i stereotypowego ukazywania relacji między płciami, zdarzają się publikacje odbiegające od tego schematu. Przykładem są artykuły chociażby Joanny Podgórskiej z tygodnika Polityka. Autorka chętnie podejmuje kwestie dotyczące równouprawnienia, a w swoich tekstach realizuje je również w sferze leksykalnej, konsekwentnie posługując się żeńskimi formami gramatycznymi. Niestety publikacje takie należą do wyjątków. Innym pozytywnym przykładem jest akcja Gazety Wyborczej Urlopy tacierzyńskie. Jej celem było zwrócenie uwagi na rolę ojca w wychowaniu dzieci, jak również próba poprawy sytuacji kobiet na rynku pracy, które przez wzgląd na obowiązki macierzyńskie są dyskryminowane przez pracodawców. Tygodniki ani dzienniki, jak udało nam się ustalić, nie prowadzą świadomej polityki równościowej, która miałaby na celu przeciwdziałanie dyskryminacji ze względu na płeć i tym samym przybliżała nas do standardów Unii Europejskiej. Analiza struktury zatrudnienia ujawnia jaskrawe dysproporcje. Kobiety są wykluczane z obejmowania najwyższych funkcji i rzadko powierza się im kierownictwo w sekcjach i działach prasowych. Nigdzie nie ma instancji, która odpowiadałaby za postulaty osób czujących się dyskryminowanymi ze względu chociażby na płeć. Jeśli chodzi o analizę działalności publicystycznej, tak podsumuję, że ukazuje rażącą obojętność na kwestię równouprawnienia, które wyraźnie przegrywa z tematyką polityczno-gospodarczą. A w tym roku analizowałyśmy media publiczne, dwa programy telewizyjne, telewizja, program pierwszy i program drugi. Głównie to były programy publicystyczne i informacyjne, ponieważ uznałyśmy, że to jest dla nas najciekawsze źródło informacji, a też są to oczywiście programy, które cieszą się i dużą oglądalnością, a też cieszą się dużym prestiżem. Media publiczne też wzięłyśmy pod lupę dlatego, że to instytucje publiczne mają obowiązek zgodnie z prawem realizować politykę, politykę równości płci. Oprócz monitoringu telewizji monitorowałyśmy radio. Tu przedstawię Państwu wyniki monitoringu programu trzeciego, ponieważ jego wyniki mnie samą bardzo zaskoczyły. Niestety przykro. Zaraz powiem, powiem dlaczego. No wcale nie lepiej jest w telewizji, w wiadomościach czy w panoramie w, w programie drugim, ale wydawało mi się tak na pierwszy rzut ucha, że jednak w trójce, w trójce ta polityka równościowa, może nieświadoma, ale jakoś jest realizowana. I monitorowałyśmy również decyzje Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pod kątem właśnie dyskryminacji ze względu na płeć, czy jakieś decyzje zostały wydane, czy jakieś programy zostały wstrzymane, albo były jakieś uwagi na ten temat, albo reklamy. No i zwróciłyśmy też uwagę na to, co robi pełnomocnik do spraw równego traktowania, ponieważ informuje ona wszem i wobec, że ona monitoruje, byłyśmy ciekawe, czy też monitoruje działalność Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji pod kątem realizacji polityki równościowej. Zacznę od dokumentów mediów publicznych, bo to był nasz taki punkt wyjścia, żeby zobaczyć, do czego media są zobowiązane, jakie są zapisy i na ile dyskryminacja ze względu na płeć w tych zapisach się pojawia. No i okazuje się, że na papierze telewizja publiczna dba o to, by jej przekaz spełniał normy etyczne i zawodowe, tak przynajmniej wynika z tych informacji umieszczonych na chociażby stronach internetowych. Są to akty albo stworzone przez samo kierownictwo telewizji, albo dokumenty międzynarodowe, których telewizja jest sygnatariuszką i których postanowienia decydowała się realizować. Jeśli chodzi więc o deklarację, telewizja dokłada starań, by takie pojawiły się w zapisach. Podkreśla, że nie, nie tylko obiektywizm i rzetelność są dla niej priorytetem, ale jest także świadoma swojej potężnej roli społecznej. Wie, że wciąż odgrywa decydującą rolę w informowaniu ludzi o tym, jak wygląda świat, co się w nim dzieje, jakie rządzą nim reguły. Uznaje, że przekaz ten powinien być możliwie jak najszerszy, pozbawiony stereotypowego komentarza i wieloaspektowy. W dokumentach telewizji publicznej, takich jak Zasady etyki dziennikarskiej w Telewizji Polskiej, Zasady etyki dziennikarskiej w Telewizji Polskiej S A, Informacja, publicystyka, reportaż, dokument, edukacja, Deklaracja zasad Międzynarodowej Federacji Dziennikarzy, jednak nie znajdziemy wielu odniesień do kwestii równego statusu płci. Są ogólne zapisy, że nie powinno się dyskryminować między innymi ze względu na płeć. Można byłoby oczekiwać, że z uwagi na fakt Członkostwa Polski w Unii Europejskiej oraz innych organizacji współpracy międzynarodowej, także i w naszym kraju, kwestie świadomości i odpowiedzialności mediów za rzetelne przedstawianie świata, ale także wpływanie na jego postrzeganie będą włączane do głównego nurtu debaty o roli mediów masowych. W rzeczywistości jednak telewizja publiczna nie podąża tą ścieżką, nie wykorzystuje też potężnego zasobu doświadczeń chociażby publicznej telewizji B B C, ani innych publicznych nadawców. Oczywiście samo wpisanie zasad gender mainstreaming, czyli polityki równości płci do aktów etycznych nie zmieni od razu rzeczywistości medialnej. Dałoby to jednak wyraźny sygnał, że jest to kwestia istotna. Mogłoby także zainicjować debatę na temat poprawności politycznej. I przejdę teraz do wyników monitoringu mediów publicznych. I tutaj mamy Panorama i Wiadomości T V P. Chciałyśmy sprawdzić, czy dyrektywy unijne, czy też te polskie zapisy są realizowane i brane pod uwagę przez nadawców publicznych, szefów redakcji czy dziennika, dziennikarzy. Wybrane programy analizowane były pod różnymi kątami. Najważniejszym jednak wskaźnikiem była płeć, płeć autorów materiałów, informacji oraz ich bohaterów. Było to kryterium, na podstawie którego analizowałyśmy inne elementy. Jest ono ważne, ponieważ wciąż brakuje wiedzy na temat tego, kto w Polsce tworzy informacje, jaka jest pozycja przedstawicieli obu płci w świecie mediów oraz, co ważniejsze, czy kobieca czy genderowa perspektywa w mediach istnieje, a jeśli tak, w jakiej formie i ilości. Monitoring pokazał, że programy informacyjne i publicystyczne publicznej telewizji oraz audycje wybranych publicznych stacji radiowej, radiowych, jak również strony internetowe Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz inne, zarówno podlegające im instytucje, jak i instytucje monitorujące, jak wspomniane już pełno, wspomniana już pełnomocnik do spraw równego traktowania, są odzwierciedleniem lekceważącego podejścia do kwestii równouprawnienia ze względu na płeć, czy raczej całkowitego jej ignorowania. W świecie informacji przekazywanych przez dwa główne dzienniki publicznej telewizji wciąż dominują mężczyźni. Nie wydaje się pocieszającym fakt, że sytuacja w Polsce nie odbiega od tej w innych krajach. Według danych zgromadzonych przez Global Media Monitoring Project, cyklicznie prowadzony ogólnoświatowy monitoring mediów, jest to zjawisko globalne. Kobiety nie tylko rzadziej tworzą wiadomości, prezentują je i omawiają, często pomijane są też jako źródło informacji. Nie komentują bieżących wydarzeń w charakterze ekspertów, a problemy, które w większej mierze dotyczą kobiet niż mężczyzn, nie są dla medialnych decydentów istotne. Milczenie kobiet najsilniej przejawia się na dwóch płaszczyznach aktywności politycznej i eksperckiej. Są one zmonopolizowane przez mężczyzn.